Domi!
Co tam, Hubert?
No, witam w kolejnym odcinku. Domi zjeżdża? No, zjeżdżaj, no.
Idę już. Idę.
Ach.
Co tam?
Staczam się na tym. <laughs> Nie, no, żartuję. O, w końcu.
Ty się staczasz. Mi to mówisz. Co się gapisz?
Bo nie wiem, no. Ech.
Nie, jeszcze pochodnie zniszczyłem.
Chodź, otworzę ci, otworzę ci te...
Najgorzej. O, dzięki.
No wchodź tu, no.
A czy ty możesz...
Chodź, zrobiłem ci prezent.
Znowu twoja zbroja mnie bije.
Zrobiłem ci prezent.
Weź ty już. To się wszystko na tym widać.
Popatrz, prezent.
Idę spać.
Chodź, prezent. Chodź, dobra.
Nie skacz po moim łbie, bo to boli.
No, w pobliżu są potwory. Ale no chodź do mnie szybko. No. Dobra, rozumiem, że nie śpimy. Chodź, zrobiłem ci prezent, wcale ty go nie robiłeś na live'ie. Chodź do mi. <laughs> Starter pack dla... Chodź. <laughs> Dla Domiego, dla Domiego. Tutaj jakaś liter...
Starter dla, dla Leny.
Jakaś, jakaś...
O kurde!
<laughs> Jakaś literówka tutaj się wystąpiła.
Czekaj.
<laughs> Poczekaj, to, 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 powi-, to, <laughs> to powinno być tutaj jak te takie reklamy.
Poczekaj, Hubert, muszę tobie te rzeczy wywalić.
Ten y, level pierwszy kruk, <laughs> level sto boss dał. <laughs> A patrz, co tutaj jeszcze dałem.
Uff.
Nie chcesz sztabki netherite'u?
Sorry. Na pocenie level sto się odpaliło.
Od samego Grarzynowskiego.
Nie, od siebie nie.
<laughs> Masz tej sztabkę netherite'u.
Nawet mi siekierę podpisałeś, moją starą siekierę z Ender Chesta, dziękuję.
To ty, <laughs> to ty ją sobie podpisałeś. <laughs>
Tak, zdaję sobie z tego sprawę.
A ona, ona była przecież w tym, skrzynce na górze. <laughs> Czy to nie ta?
Skąd miałeś dwa staki bloków emeraldów? To dla mnie? Okej, to, to do, do Ender Chesta lecą.
A właśnie, dwa y, emeraldy to przy okazji. Jak widzicie, mam w ekwipunku idealnie materiałów na trzy beacony.
Tak, tak.
Jednego już zrobiliśmy, żeby sobie tam popatrzeć. No, y, rob, robię trzy. Co to na to Domi? Żeby oświetlać.
W ogóle pokazywałeś widzom, pokazywałeś, yy, jak się nazywa, wagoniki i takie tam na live'ie pokazywaliśmy.
Nie jeszcze. A tak, na live tak, pokazywaliśmy. Co niedziela, co niedziela live.
Okej.
Próbuję przynajmniej, bo nie wiem, czasami mi no, może nawet wywalić tak głupio.
Czasami no, wywala, wywala.
Ale dobra, Domi, chodź, porobimy beacony.
Ale nieźle.
Popatrz, magiczna latarnia.
Co?
<laughs> No. Magiczna latarnia.
Miskliks.
A jeśli ktoś nie widział na live, to... to wagonik. <laughs> Piękna rzecz.
Oddaj Lenę. Oddaj Lenę.
Nie.
Lena, Lena. Fajna rzecz.
Proszę. Zjeżdża do ciebie. Chodź i będziemy robili beacona. Dobrze, rozumiem, że wybrałeś...
Trzyma.
Yy...
Ja wolę szybszy transport.
No, tutaj, tutaj właśnie mamy tego beacona.
Ała.
Mamy, nie? No. Wbijamy go?
No, mamy, mamy.
Nie wiem.
Yy, ja chcę.
Dobrze. Ale no...
Czy to jest Seeker, Seeker, tak, tak, tak na wszelki.
<laughs> Tak. Aj, Domi, Domi. <laughs> Stwierdziliśmy, że tutaj będzie fajne, fajne miejsce na beacona, nie Domi?
Co ja? Słucham.
Mhm. My stwierdziliśmy.
No.
Obyśmy nie wpadli do lawy żadnej tam.
Że generalnie
Tu.
nie zdziwiłbym się.
O, cobblestone. Nawet nie wiedziałem, nie pamiętałem.
Hmm.
O, patrz, patrz, kto tam stoi.
Hmm, ciekawe czy, ciekawe czy do twojego domu doleci. Kto gdzie stoi, co?
Skąd tutaj... Czemu tutaj są deski jakieś? Co, co ja... Poczekaj, bo ty muszę zabudować. Dobra.
Cześć, cześć, cześć. Chcę zobaczyć.
Co ty robisz? No nie, <laughs> nie rób do budówki do domu. Chodź tu.
Co tutaj, co tutaj robiłem? <laughs> Do budówki do domu.
<laughs> Tutaj możliwe, że była po prostu ta. Na tej wysokości? Chodź.
O nie. Niżej trzeba po forma krów.
A, niżej, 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 niżej. Dokładnie tak. Też o tym pomyślałem, Domi, wiesz?
Wziąłeś bloki?
No mam bloki. Ty masz bloki przecież.
Uff.
W Enderchestie je zostawiłeś?
<laughs> Tak.
<laughs> A ja mam Enderchesta, ty też masz Enderchesta.
Czekaj, ja skoczę. A, ty masz ender... A, okej. To papa.
<laughs> Papa, weź kolejne bloki po prostu. <laughs>
O nie, o nie, Creeper tu jeszcze jest.
No mówię, no.
Czekaj, muszę tepnąć Creeperowi na mordę, dosłownie.
Creeper na buźce. O, żelazo przynajmniej znalazłem. Z pozytywnych rzeczy.
No, to jest coś, czego nam brakuje, a nie chcę się tego kopać.
Poczekaj, e, ile, ile pięter trzeba? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery piętra, tak? Dobrze myślę?
Mm.
To jest pierwsze, to jest drugie, to jest trzecie, a to jest czwarte.
Nie wiem.
Tak, cztery piętra. Cztery pięterka. To jakbyś, jakbyście mieli dwie ptasie mleczka.
Nie wiem.
Dokładnie tak.
Tak.
Fa- fajne porównanie, nie?
Hubert, Hubert jak zwykle głodny jest.
<laughs> A Domi jak zwykle chce zabijać. I co? Ha? Ha?
A, u mnie to jest norma. Więc no. Ja tylko czekam, aż skończymy odcinek i pójdziemy na CubeCrafta jeden na jeden grać z ludźmi. Albo dwa na dwa.
Ojejku, czasami te ścinki to mnie zabijają na serio. Znaczy, nie zabijają mnie, ale no. <laughs> Psychicznie, albo wewnętrznie.
Ale no, no. Ja rozumiem.
Wewnętrznie.
Wewnętrznie. Okej. Czekaj.
No wewnętrznie, bo wtedy odcinek niefajny wychodzi, no i wiesz, nie?
Ja zaraz do ciebie wbiję. A, no właśnie. Dlatego może, dlatego możesz się strzelić łapkę w górę na pocieszenie.
Tak. W sobotę, jeśli wyszedł ten odcinek, o którym myślę, to...
A właśnie, e, musimy ten... Musimy później pokazać nasze te armor standy.
A tak, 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 to, ale to później, chodź, chodź, chodź.
Ale to zaraz, to zaraz.
To zaraz, to zaraz.
Dobra. Hubert, skaczę. Suń dupę, walę wiadro. Ała.
Gratuluję.
Ja już sunąć dupę.
Jak się bawisz? <laughs> No, my tutaj robimy miejsce pod tego.
Nie wiem. Mi się tylko albo się wydaje, albo skoczyłem na ciebie.
Nie skoczyłeś, bo nawet mnie nie spłynęła woda. Dobra, na tym poziomie będzie ten. Raz, dwa, trzy i tutaj jeszcze ten o poziom. Rozumiesz ty, Domi? Jeszcze tylko ten poziom. A ty się jak zawsze obijasz.
Mhm. Gdybyś ty w ogóle poziom trzymał.
Dobra, dawaj. Yy, możesz stawiać... Nie od dołu!
No to... No to właśnie od góry robię.
Znaczy nie od góry, no.
<laughs>
<laughs> Poczekaj, dobrze?
Porobione.
Nie, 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 nie.
Haha.
Ty nie widzisz, że tutaj nie ma, że nie ma dziury?
No to zdecyduj się. No właśnie, by... myślałem, że specjalnie tego tak tutaj nie ma. Dobra, nieważne. To co ty robisz?
Ty, co, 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 co tutaj my robimy? No czekaj.
Co ty robisz? Ja się pytam.
A poczekaj. Tam jest zapełnione? Nie wiem, o, Konrad doszedł.
O nie. O nie! O nie!
No, no to po, poczekaj, odcinek stop, bo trzeba coś zrobić. Odcinek start. <laughs> Dobrze, y, musieliśmy na chwilę...
Dobra.
Daj, daj mi chociaż trochę bloków, a nie ty łapczywy na, na, na pieniądze.
Masz.
<laughs> Czy ty dałeś mi dwa bloki?
<laughs>
Dobra, to ja tutaj... O, widzisz? Pamiętaj, Domi, bo ja tutaj nadzoruję całą budowlę tą. Yy, ma być dobrze. Mhm.
Dobrze, dobrze.
Wiecie, czemu Hubert jest idealnym szefem?
Hubert.
Bo prawdziwy szef to ten, co gówno robi.
<laughs> Dokładnie. Wcale to nie tak, że mi nie dajesz materiału, żebym tego tutaj zaklejał. Z tej strony jeszcze tutaj.
Mhm.
<laughs> Panie Robol, panie Robol.
Dałem ci przecież dwa klocki.
<laughs> Ale już go wykorzystam. <laughs> No proszę.
Ale sygrabisz równie.
<laughs> No, <laughs> to daj mi te dwa klocki. O, popatrz, ja tutaj sobie porobię. Wiesz, jakie trudne jest zbieranie beaconów? <laughs>
Mhm. Bierzesz go tak samo szybko łapką, jak i kilofem.
Wiem.
Trzeba być miliard- miliarderem, żeby go wykopać, widzę.
Ale trzeba, ale, ale trzeba się pofleksować kilofem, więc no. <laughs>
Ja się boję jednej rzeczy. Że nie starszy.
Dawaj, dawaj.
<laughs> Poczekaj, bo... bo...
Ile ty masz tych bloków jeszcze?
Proszę nie. Czekaj, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Ha! Dwa bloki zostały S.
Poczekaj, czy to jest pełny beacon?
No i latarnik.
We, we, weź, weź zrób...
Latarnik. Ta, to jest pełny latarnik. Mam trofeum.
O, też mam trofeum. Weź spróbuj ten i weź spróbuj zrobić... Y, zrób resistance i re regenerację na tym pierwszym.
Eee... Czekaj. Na pierwszym rezystancji i regeneracja, okej.
Tak.
Ej, to jest odporność dwa i regeneracja, by the way.
No tak, wiem, ale odporność... Nie, poczekaj, nie! Siła i regenerację. Daj siła i regenerację.
A, okej. Czyli to siła.
Odporność właśnie dwójka. A ja przygotu... A ja przygotuję wyjście.
Ej, w sumie racja, bo chyba siły dwójki nie potrzeba, bo i tak mamy na strzał większość mobów.
No, mówię no. Jest krytyka, ale ja nawet nie chcę tej siły, więc...
Okej.
Jak? I w, tylko siła i regeneracja, nie? Reszta to wszystko te dwójki, nie? You know what I mean.
Okej. Nie starczy na wszystko. A nie, sorry. Nie, nie starczy.
No, no starczy.
Jest pięć efektów. Mamy cztery beacony.
Pięć efektów. Ale jakie ty efekty na razie robisz? Żadne nie robisz. Gdzie jest reszta efektów?
No, to, no teraz ci tylko mówiłem, poczekaj.
Są tylko... Teraz trzeci efekt jest.
Jump boost.
Dobra, słuchaj, mamy dwa beacony. Słuchaj, dwa beacony, mamy haste, jump boost i speed.
Ale nie haste, nie haste.
Do wyboru.
Szybkość dwójka i jump boost dwójka.
A, no okej, dobra.
Szybkość dwójka i jump boost dwójka. Bo ja nie chcę haste'a właśnie. No i tak można tutaj...
To ja też nie chciałem, ale tak... Myślałem, że ty chcesz.
Nie, ja będę za szybko kopał, więc po co mi?
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Masz perełkę, ja, ja cykam.
Ale tu, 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 tutaj jest...
Ła.
Tutaj, to daj mi drugą, jeśli ja bym też nie trafił.
Ja prestiżowy win.
Daj mi drugą, na wszelki wypadek.
<laughs> Tepnąłem się w jakiś blok tam wysoko i spadłem po jakimś czasie.
Brawo.
Czekaj, <laughs> lepiej wiadro do eku. Na shifcie będę stał. O, jest, koło. A to jest fajnie wygląda.
Dobra, mamy osiągnięcie latarnik. E, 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 O, E, O.
Oj, mislik.
Aha.
Uuu, a.
Poczekaj, y, czymś będzie trzeba tam od spodu jakby zrobić, nie?
A to fajnie wygląda.
Nie, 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 nie glass pane'ami, bo będzie można po środku wpaść do tego. Całym szkłem.
Nie, da się. O Jezu, poczekaj. Pato, pato.
Ojeju.
Pyk.
<laughs> Ale to będzie Konrad, nie wchodź i nie wyłaź.
Pyk, cyk, myk.
Tak ciągle. <laughs> No, widzicie, jakie, jakie tutaj katusze trzeba z ludźmi.
Czekaj, ja go na chwilę odmutuję. Czekaj. Hubert, weź na chwilę wstrzymaj live'a. Zrób cięcie, znaczy odcinek.
<laughs> Live'a. Dobra, kolejne cięcie, sorry. Yy, powracam. Jestem znowu. Yy, to później za chwilę pokażę.
Okej.
No, dobra, mów to mi. Co ty... Co ty robisz?
Jeśli, jeśli nie, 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 nie rzuca w oczy.
<laughs> Fajnie.
No to było dobrze, dobra. Idę, idę po te bloki.
<laughs> Ale po co ci tam te bloki?
Bo tam był blok trawy.
<laughs>
<laughs> Jak tam się bawisz, Hubert?
No kurde, no.
No jest, jeszcze arbuz wyszedł.
Co oni robią? Aha, fajnie.
Pójdźmy może zaraz na jakąś inną imprezę, potem, potem do niej dołączymy.
Aha.
<laughs> Widziałem to.
Co? <laughs>
Nie, tam się w czymś nawalałeś, nagle ciebie tepł gdzieś.
Tak, bo rzuciłem dwie perły niechcąco.
No nie Jezu!
<laughs> Z tym speedem to jest...
Dobra, zamuruj to jak najszybciej.
Z tym speedem to jest katorga. Dobra, biorę bruk. Czy ja to wyrzuciłem? Nie. I obicie.
A w takim sensie.
W jakim?
Poczekaj, ja to może skoczę na dół i zrobię to od dołu.
Nie, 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 nie.
Może sprawdzę, czy tam na, na, na dole.
Nie, po prostu te dwa bloki.
No okej. Ej, to w ogóle jak studnia wygląda. A właśnie, możemy tu, możemy, możemy tutaj zrobić taką studnię z tego i zamiast takiej czapki studni.
Właśnie mi to po... właśnie, właśnie to widzę. Dobra, ale na razie nie.
No, nie na odcinku, ale tak po odcinku na live możemy zrobić, wiesz, taką studnię z tego.
O.
Tylko że to będzie szkło.
Nie.
O! Nie, szary super wygląda.
Jezu!
Według mnie jest fajnie.
Co wy robicie? Uspokoić się. Ej, ale tak nawet spoko ten wygl- laser wygląda, nie?
No.
E, ten speed to jest za, za, szy- za szybko, ale będę musiał się po prostu przyzwyczaić.
Było. Nie, dla mnie jest git.
Dobra, poka- chodź do mi, pokażmy nasze garderoby. No.
A właśnie, jeszcze Klik.
Klik.
Garderoby.
Garderoba moja. Znaczy, będę musiał sobie podmienić tą y, spodnie i te, te.
A moja jest pusta, bo ja biedny jestem.
Pewnie tutaj będzie stała po prostu elytra w tym miejscu. No, niestety nie da się ten... No. Twoja jest pusta, nie? Ale no, takie coś zrobiliśmy na live'ie.
Jak to? Co ty gadasz?
No, oddaj, oddaj majnę czapkę.
Dobra, ale buty sam zawaliłem George'u, więc ja je biorę. <laughs>
Dobrze.
Czy ty możesz?
<laughs>
Ja nie jestem? Dawaj buty.
Dobra, to bierz buty tylko. <laughs> No, ten tylko na środku, ten...
No dobra.
<laughs> Co tutaj się stało z tym szkłem? Oddawaj mi szkło.
W jakim szkole? E, co to, co to było?
<laughs> No szkło tutaj było. <laughs>
Patrz. Ty nie masz takiego.
Dzięki. <laughs>
A, oddałeś, nieważne.
Coś czułem, że już masz tak miecz wyciągnięty prosto we mnie.
E, już sukcesowałem.
Kurczę, mam... A tak ogólnie też chyba tego nie pokazywaliśmy, że mamy kilofy z jedwabnym lutykiem.
E, ja na live robiłem.
Domi, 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 domi.
Ja mam ten...
Na co wykorzystałeś tą sztabkę netherite'u?
No. A, jeszcze na nic.
A, dobra, ale to chodź, zobaczymy odległość tego beacona. Efekty nadal nam się ładują tutaj. Yy, nadal się ładują, więc to jest bardzo daleki zasięg. Tak ci powiem, Domi.
A właśnie stary, chciałem ci wcześniej powiedzieć, że chyba zależy od ten... Od mocy beacona, na jak daleko leci.
No mówię, no.
Czekaj, a czy...
To jest najmocniejszy beacon, no to ten.
Właśnie bardzo ważne pytanie z... Pytanie za sto punktów. Czy doleci do farmy żółwików?
Jeśli tutaj doleci, to będzie spoko. Yy,
Creeper! Uważaj.
Oh man. <laughs> E, tutaj już nie dolatuję.
Tu nie dolatuje, ale i tak za, za dużo czasu nie spędzamy.
Ale po podejdziesz, podejdziesz, podejdziesz tutaj chwilkę i masz już wszystkie te... Ojejku.
O, fakt, yy, to jest daleki zasięg podaży.
Poczekaj, te, ten jump boost to jest na dwa... O, ten jump boost to jest na dwa bloki.
On jest na dwie kratki. Jest chyba na dwa i pół nawet.
Możliwe, ale ważne, że dwa bloki. O. A, to są trzy kratki.
Trzyma.
O, i w końcu można wchodzić po tej górze jak człowiek, a nie jak jakiś...
Cześć Lena.
<laughs> No tak.
Nie, to jest ta, to jest najmilsza wersja Leny.
<laughs>
Niby dużo, dużo się nie, niby dużo się nie różni, bo tylko siedzi i je, ale no. Nie no, żartuję. Ja lubię Lenę. Tylko ona mnie nie lubi.
No, i mnie też, ale no. Chyba zmienimy trochę ten kolor jeszcze tego. Ale no, dobra.
<laughs> Myślałem, że powiesz, chyba zmienimy nowego członka naszej ekipy i weźmiesz jakiegoś arbuza zamiast Leny.
Nie.
Ale bym się wtedy ucieszył.
Sur- survival jeszcze będzie z Leną.
Niestety. Znaczy co?
Ale no. <laughs> O, poczekaj, to zobaczmy, czy na pół...
<laughs> Nie no.
Tak, na pół blok, na dwa i pół bloki. Można skoczyć na tego.
No, no, to mówiłem.
No. Znaczy, nie wiedziałem, czy na pewno. No, dobra.
Ta, po co mnie słuchasz?
To co? To mi...
Nie wiem, możemy albo skończyć odcinek, albo jeszcze możemy coś ciekawego zrobić.
Jak ci się podobał? A, poczekaj. W sumie jajków też można pokazać, ile mamy, bo w sumie nawet na live nie pokazywaliśmy.
Yy, chcę powiedzieć tak, że one się już chyba nawet nie zbierają, one po prostu tam znikają.
Tyle. No. Zobaczmy ile... Ojejku.
Patrz, pamiętaj, będzie z pięć miliardów, jak, jak to się wejdzie.
<laughs> Schody. Schody. <laughs> Ile masz?
A jeszcze chciałem za zaznaczyć, że każdy z dziewięciu hopperów jest jeszcze pełny.
Schody to będzie trzeba po prostu pozamieniać na te podwójne, na dwa bloki.
Cześć.
<laughs> Nie no.
Yy, no... O, czy w sensie, że gdzie?
Dobra. No, <laughs> tak jak tam się do kur, no.
Kur?
Jak się wchodzi tutaj, to czy nadal tutaj łapie beacon? O, idealnie, że łapie.
Wiesz, jaki jest problem z tym jump boostem, że nie można ten, że nie można, wiesz, skakać na schodach. Znaczy niby sprint, ale no.
O! <laughs> Ale zabójcze to był ten skok. Co z tego, że nawet nie trafiłem, skacząc w tego szkieleta. <laughs> Ale nadal Feather Falling by się bardziej przydał jeszcze.
Popatrz, ja, ja ci pokażę, jak trafia prawdziwy gracz.
O, w końcu można tutaj tak fajnie.
Zobacz to.
Proszę, e, stary, stary.
No.
Wejdź, weź pójdź tam na most. Idź pod most. Wejdź na most, ja ci pokażę sztuczkę, którą, którą chciałem pokazać na twojej siostrze, ale nie pykło, bo poszła.
Na most?
Mhm, ale widzisz mnie? I stój w miejscu. Patrz to. Atak zaskoczenia.
Nie. <laughs> Kurde, no.
Papa.
Ja to wiedziałem, że ty to zrobisz. Dobra, chodź. Do mi.
To czemu się nie broniłeś?
No bo próbowałem, ale jeszcze nie ogarniam tego jump boosta.
O, jeszcze wiatr na koniec odcinka walnąłem.
Nie widziałem tego.
No Jezu.
Patrz, pa, a, pa, pa, chodź tutaj, chodź, patrz do mnie, patrz jakie wiadro. <laughs> Widzisz, dobry jestem.
<laughs> Stary, ty tak zrobiłeś.
<laughs> Wiem jak zrobiłem.
Skoczyłeś i, i, i...
Ki, kiś, kisz, kysz. Patrz, widzisz, jaki dobry <laughs> jestem. Dobra. Kończymy przy naszym, y, twoim tym, jak on się na, tam nazywał?
Ludomir.
O, właśnie, przy Ludomirze. Chodź. Ale nie...
Nie pytajcie się, jak go zabrałem, to, to się, to się zastanawiam.
Malince. Dobra. Y, dzięki za oglądanie odcinka.
Nie, ja go, ja go łódką wziąłem.
Odcinka. No wiem, wiem. <laughs> Nie, nie, nie zabiję go!
Papa Ludomir.
Nie! <laughs> Cześć, cześć. Pa, pa.
Cześć, cześć. Chłe, chłe.